Jak podnieść się po rozstaniu z osobą toksyczną? Na początek chciałabym Wam powiedzieć, że to wszystko jest z Tobą okej, że nic się nie dzieje i to, co przeżywasz emocjonalnie, to jest tylko echo Twojej burzliwej relacji. Rozstanie z toksycznym partnerem nie przypomina jakiegoś zwykłego zerwania. To jest opuszczenie pola bitwy, na którym granica między prawdą a iluzją uległa całkowitemu zatarciu. Toksyczna osoba nie kocha. Ona projektuje na ciebie wszystko, co dotyczy jego i pamiętaj, bo to jest bardzo ważne. Ty nie byłaś, czy nie byłeś dla niej nigdy partnerem, lecz lustrem, które miało odbijać jej idealny obraz. On nigdy nie kochał ani siebie, ani ciebie. Gdy teraz płaczesz, nie opłakujesz straty tej osoby. Opłakujesz siebie, żałujesz własnego ja, czyli tożsamości, która rozmyła się w tej ciągłej kontroli manipulacji. Pierwsze wyobrażenie twoje może być zupełnie inne. Ja rozumiem, że czujesz teraz ból i nie wiesz, dlaczego nie możesz przestać myśleć o kimś, kto cię zniszczył. To taka naturalna reakcja. Więź traumatyczna, czyli uczucie przywiązania do oprawcy, to jest biologiczny mechanizm przetrwania, podobny do syndromu sztokholmskiego. Twoje neurony przywykły do cyklu karania i nagradzania. To nie jest twoja słabość. To dowód, że walczyłaś czy walczyłeś o swoje przetrwanie, więc nie wstydź się tego. Jak, kochani, pozbyć się takiego głosu toksycznego w sobie, który zostawia ślad jak radio, które ciągle powtarza te same słowa i cały czas wzmacnia twoje przekonania, że jesteś zbyt wrażliwa, że przesadzasz, że bez niego sobie nie poradzisz, że nic nie znaczysz. I takie inne jeszcze miny emocjonalne, które po prostu trzeba rozbroić. Jak zacząć? Napisz sobie listę wszystkich kłamstw, wypisz je na kartce, każde oskarżenie, każdą negatywną opinię, którą ci narzucono. I obok każdego kłamstwa zapisz prawdę o sobie. I napisz, czy ty faktycznie jesteś egoistyczna, czy że nie, że po prostu dbasz o siebie i masz prawo do swoich potrzeb. Uwolnij się od tego przekonania, które on ci wmówił. Zrób sobie taki pogrzeb dla tych wszystkich słów i przekonań, a potem je przeczytaj na głos. I powiedz stanowczo, że to wszystko jest nieprawda. Powiedz dlaczego. Pisz i pal wszystko. Wszystko, cokolwiek słyszałaś na twój temat. Pamiętaj, że to, co on mówił, nie definiuje twojego życia. Napisz to i uwolnij się spod tej presji. Naprawdę psychologia potwierdza, że rytuały zmieniają taki nasz abstrakcyjny ból w konkretne działania i przynoszą nam ulgę.
Bardzo ważny też jest kontakt z ciałem. Kiedy nasza psychika cierpi, ciało też mówi, ono naprawdę zna lepiej prawdę niż nasz umysł. Zauważ, że toksyczni ludzie często próbują nam odebrać kontakt ze sobą, krytykują na przykład nasz wygląd, sposób bycia, nawet sposób oddychania. Więc zacznij od takich prostych czynności, które przywrócą Tobie poczucie bycia sobą. Puść na przykład muzykę, którą uwielbiasz, która porusza Twoją duszę i tańcz. Tak jakby nikt nie patrzył, bo przecież nikt nie patrzy. To tylko Twoja radość i Twoja prawda. Jak również zakochaj się w ciszy, jeśli 20 minut spędzisz bez telefonu i bez wszystkich rozpraszaczy, wsłuchasz się w bicie swojego serca. Niech to będzie dla Ciebie ważne i powtarzaj sobie, jestem wystarczająca, wystarczający, taka jaka jestem. Jak również ważne jest mówienie nie. Naucz się po prostu nie zgadzać na wszystko. To taka mała rewolucja, którą wprowadź. Nie, nie przeproszę za swoje emocje. Nie, nie będę się już więcej tłumaczyć. Nie, nie wezmę odpowiedzialności za twoje emocje i nie, nie wkręcę się w twoje manipulacje. Każde nie jest bardzo ważne w twojej przestrzeni, w twoim budowaniu takiego bezpieczeństwa. Bycie w samotności po rozstaniu to jest przestrzeń, która wydaje się czasem pusta, ale samotność naprawdę nie jest twoim wrogiem. Jest to takie laboratorium, w którym ty tworzysz siebie od nowa. Więc spędź w intymnej jakiejś atmosferze tylko ze sobą. Zapal świecę tylko dla siebie. Stwórz taką przestrzeń tylko dla siebie. I zapytaj siebie, czego ty pragniesz. Czego ty pragniesz. Pozwól sobie poszukać tej odpowiedzi. Może chcesz malować, krzyczeć, śpiewać, tańczyć albo po prostu milczeć. Rób to bez oceniania i wstydu. To jest taki pierwszy rodzaj powiedzenia kocham siebie i powiedz to do siebie. To jest pierwsza czułość, którą ty sobie podarujesz. Kolejna rzecz ważna to napisz swoją historię zupełnie od nowa. Tym razem już nie jako ofiara, ale jako bohaterka czy bohater. Każdy, kto przeszedł przez taką toksyczną relację, nosi w sobie niezwykły mit odwagi i przetrwania. Więc nie wymazuj jej przeszłości. Po prostu ją przekształć. Napisz sobie, byłam zakładnikiem, ale jestem teraz wojowniczką, która znalazła klucz do swojej wolności. Lub że straciłam siebie, ale teraz odkrywam siebie zupełnie na nowo. Albo że czuję wstyd, ale również siłę, w której się odnalazłam. Kochani, neurobiologia pokazuje, że nowy język tworzy nowe połączenia w mózgu, czyli twoje słowa mają moc do zmiany. Ja rozumiem twój ból. Rozumiem, że najtrudniejsze są te dni czy noce, kiedy cierpisz i boisz się spojrzeć na swoje życie, ale obiecuję ci, że nadejdzie taki dzień, gdy jego imię będzie brzmiało zupełnie obco, a ty w lustrze zobaczysz zupełnie kogoś innego. Więc warto w siebie uwierzyć. I ja bardzo wierzę w ciebie.
I będę trzymać tą wiarę, póki nie zabliźnią się Twoje rany. I wiem, że jesteś już w drodze i każdy krok, i każdy oddech to jest krok naprzód. Jesteś po prostu wyjątkowy i wyjątkowa. Czas odkryć swoje życie zupełnie na nowo, zupełnie gdzie indziej. Bo jesteś tutaj po to, żeby żyć szczęśliwie, dobrze i spokojnie. I uwolnić się od tych, którzy żywią się Twoją energią.